Dzisiaj mamy unboxing kolejnych rzeczy, które zamówiłam dla papug. Tym razem są to paczki z dwóch miejsc. Jedna jest z O L X-a, a druga jest ze strony Zdrowy Dzióbek. Nie jest to strona, którą ogólnie bym polecała jako taką pewną, jeżeli chodzi o produkty, bo musicie po prostu wiedzieć, co na niej kupować, a czego nie kupować. Ale jest tam dość sporo rzeczy w naprawdę fajnych cenach, także jest dobrą alternatywą, jeżeli faktycznie macie tą wiedzę i wiecie, jakich produktów unikać. No dobra, to lecimy. Pierwszą rzeczą, jaka znajduje się w środku, są to takie klipsy. Są to uniwersalne trzymacze do prosa, do sepi. Ja je używam do warzyw i owoców, a że obecnie mam dość dużo papug i dość dużo rzeczy, które im daję, no to przydają mi się jeszcze dwa takie, dlatego zakupiłam. Granulat Versele-Laga NutriBird. Jest to taka rzecz, którą można uzupełniać dietę papug, ponieważ zawiera wiele składników odżywczych. Bardzo się również przydaje, kiedy na przykład macie papugi, które z jakiegoś powodu potrzebują więcej białka. Na przykład u mnie moje dzieciaczki w tej chwili potrzebują. Natomiast ten granulat, który jest tutaj, to nie jest jeden z lepszych. Taki dobry ostatnio mi niestety wycofali, a ja go kupuję ze względu właśnie na babyki i ze względu na niloty, które również potrzebują więcej białka. Dlatego tym razem kupiłam taki średniak, ale będę go mieszać z lepszym granulatem, który Wam się zaraz wyświetli.
Ja się urodziłam w Polsce.
Tak.
Następną rzeczą jest, o, tutaj, to jest pokarm do ręcznego karmienia. Przydaje się wtedy, kiedy mam na domie tymczasowym papugi, które nie jedzą samodzielnie, albo dlatego, że są zbyt młode, albo dlatego, że po prostu są chore i nie są w stanie same jeść. I jest to obowiązkowy zakup, jeżeli planujecie rozmnażać papugi. Warto już wcześniej zaopatrzyć się w karmę do ręcznego karmienia, ponieważ nigdy nie możecie być w stu procentach pewni, że papugi dorosłe nie odrzucą młodych. Następna rzecz to taka moja trochę fanaberia, taka karuzela z dzwoneczkami. Dzwoneczki są zamknięte w takich plastikowych kulkach. Oczywiście będzie trzeba to pilnować, bo jeżeli papugi to przegryzą, no to te dzwoneczki będzie trzeba natychmiast wyrzucić. Natomiast mam nadzieję, że dopóki tego nie zniszczą, to będzie to dla nich świetna zabawa ze względu na dźwięk.
Kogoś na wejście, nie? Jak ktoś tam który będzie atakował tak na, jak snajper.
Mhm.
Ola, wydaje mi się, że nie jest
I następna rzecz. Jest to duża metalowa miska, miska o pojemności pięćset sześćdziesiąt mililitrów, którą planuję wykorzystać jako basenik. Jeszcze tego nie testowałam. Mam nadzieję, że nie jest ona za głęboka, bo to jest aż pięć centymetrów głębokości. No właśnie, a propos baseników, to nie jest jedna rzecz, którą zamówiłam. Skusiłam się na jeszcze jeden drobiazg. Jest to coś, co ma naprawdę bardzo wiele osób na grupach papuzich i bardzo mocno to polecają, więc mam nadzieję, że u nas też się sprawdzi.
Jest to, moi drodzy, poidło dla kota, a dokładnie to fontanna. Zaraz zobaczymy, jak ona wygląda w środku. Ona jest używana. Dorwałam ją właśnie na O L X-ie, bo ogólnie te fontanny są bardzo, bardzo drogie. Czyli tak, mamy plastikową obudowę i zestaw zrób to sam, więc zaraz się za to weźmiemy. Nasza fontanna jest już zmontowana, to zaraz sobie ją wypróbujemy, czy w ogóle działa.
One hour later. Thousands of tears later.